Dotyczący zmiany klimatu ostrzega przed samozagładą. Albo coś z tym zrobimy, albo nas nie będzie. Marzanna Zielińska.
Niemcy i Czesi latami będą walczyć ze skutkami powodzi. Grecja i Turcja w ogniu, fale upałów, susze, nawałnice wpisują się w codzienność.
Nie ma wątpliwości, że niektórych zjawisk nie będzie dało się odwrócić przez lata, a nawet wieki.
Raport Międzyrządowego Zespołu do Spraw Klimatu nie pozostawia złudzeń. Od samozagłady jesteśmy już nie o krok, o włos.
Bezsporne jest, że działalność człowieka powoduje zmiany klimatyczne i sprawia, że ekstremalne zjawiska pogodowe są częstsze i bardziej dotkliwe. Zmiany klimatyczne wpływają na każdy region naszej planety.
Od rozpoczęcia epoki przemysłowej średnia temperatura na Ziemi wzrosła o jeden i jedną dziesiątą stopnia Celsjusza. Jeśli nie chcemy zamienić naszej planety w niezdatne do życia piekło, musimy zapobiec ociepleniu o więcej niż półtora stopnia. To ocieplenie już dosłownie przelewa się przez lodowce.
Czy straciliśmy nadzieję? Nie i tak. Według tego raportu wciąż mamy szansę zatrzymać negatywny trend klimatyczny w połowie tego stulecia, zwłaszcza poprzez ograniczenie zużycia paliw kopalnych i zatrzymanie wylesiania.
Nad raportem pracowało na całym świecie ponad siedemdziesiąt osiem tysięcy naukowców i ekspertów. Aż tylu ludzi nie może się mylić.
Od dwóch tysięcy lat nie mieliśmy takich temperatur jak obecnie. Od dwóch milionów lat nie mieliśmy takiego stężenia dwutlenku węgla w atmosferze jak obecnie. Od ośmiuset tysięcy lat nie mieliśmy takiego stężenia metanu i podtlenku węgla.
Ten raport I P C C to tak naprawdę ostatni dzwonek, taki alarm pożarowy, który mówi o tym, że nasz dom się pali. I może nie do końca jest to dobra analogia, dlatego że z płonącego domu zawsze można uciec.
Problem w tym, że my z planety Ziemia nie mamy gdzie uciec.
To trochę jak alarm w budziku. Możesz go próbować przestawić, ale jeśli w końcu nie wstaniesz z łóżka na czas, to nigdzie nie zdążysz. Będzie za późno.
Droga do wyjścia na prostą jest prosta. Od razu musimy odejść od paliw kopalnych i zastąpić je energią odnawialną. Od razu, zamiast wycinać lasy na potęgę, trzeba sadzić jak najwięcej nowych. Od razu trzeba zmienić dietę. Produkcja bydła pompuje do atmosfery więcej gazów cieplarnianych niż cały światowy transport.
Naukowcy mogą pisać takie raporty, ale nie ocalą świata. Mówią nam tylko, co się dzieje. Walka o planetę leży w gestii rządów.
Rząd polski do tej walki nie stanie w pierwszym szeregu. Czyli kto, jak nie my?
Unia Europejska, cała, cała wspólnota to jest dziesięć procent. Najwięksi emitenci to takie kraje jak Stany Zjednoczone, Chiny czy, czy Indie, one odpowiadają za, za większość emisji.
O losach świata przywódcy będą decydować w listopadzie na szczycie klimatycznym w Glasgow. Marzanna Zielińska, Fakty.